Witajcie dzisiaj w piękny, słoneczny, chociaż wietrzny dzień w ogrodzie pod szumiącą lipą. Zobaczcie, co u mnie nowego. Pięknie wiśnia japońska zakwitła. Wygląda pięknie. Ma takie pełne kwiaty. To jeszcze jest młode drzewko, bo dopiero jest kupio-, kupione w zeszłym roku. Także dopiero pierwszy raz kwitnie. Ma dopiero dwie takie gałązki, ale wygląda ślicznie. Już sobie wyobrażam, jak będzie z niego większe drzewko, jak będzie pięknie wyglądało. Bratki oczywiście jeszcze w pełnym rozkwicie. Jeszcze jest ich dużo. Rozwijają się coraz to nowe wzory i kolory. Zobaczcie, jak pięknie. Także ta rabatka bratkowa jest śliczna. Bardzo długo kwitną i bardzo pięknie. I tutaj moja okrągła tulipanowa rabata i narcyzowa. Narcyzy pięknie kwitną, te białe, pachnące. Tutaj tulipan, który ma takie strzęp, postrzępione, one się chyba nazywają papuzie, tulipany. Tam są żółte, czerwone i tutaj białe. Białe, które będą się też przebarwiać, lekko różowe są. Tu jest tulipan lodowy, który już zaczyna pokazywać się, więc też będzie piękny. Tutaj są tulipanki zielone. One są takie żółto-zielone. Tutaj są takie właśnie seledynowe. Nie wiem, czy one jeszcze zmienią barwę, czy nie, bo przeważnie zmieniały. Ale te chyba zostaną zielono, takie żółte, zielono-seledynowe. Tutaj są ładne białe, piękne białe. I tam są jeszcze pomarańczowe. I jeszcze żonkile i narcyzy. I jeszcze, jeszcze będą się rozwijać tulipany, bo jeszcze tu są w pąkach, a tutaj już wychodzą czosnki.
Także to jest taka ta moja okrągła rabata przy bukszpanie. A na rabacie pod różą już kończą kwitnienie czerwone tulipany, te paseczki czerwono-żółte. I tutaj już żonkile też pomału kończą kwitnienie. Tutaj jest taki zielony tulipan, który się cały rozwinął. I tutaj jeszcze tulipany są w pąkach, więc tu jeszcze będą tulipany. Tam barwinek fioletowy. I tutaj te ceglaste zielono-pomarańczowe już też kończą kwitnienie. Na rabatce tutaj różanej, gdzie są te kępy tulipanów, one też już kończą kwitnienie. Sasanki też, więc tu powoli już będzie coś nowego się sadziło z przodu przed różami, no i będę czekała, aż róża zakwitnie. Natomiast na tej rabacie przy karmniku jest wieczornik damski, już ma pąki. Tutaj jest krwawnica, która już jest moja z, z nasion, wysiana w jesieni w zeszłym roku, teraz tu jest rozsadzona. Tutaj tulipany. Tu zostawiłam jaskółcze ziele, ponieważ ono bardzo ładnie na żółto kwitnie. Tutaj są jeszcze narcyzy i naparstnice. Także tutaj jeszcze będą dosadzane rośliny. W pełni już kwitnienia jest psi ząb. Zobaczcie, jakie ma śliczne kwiatuszki. No ja jestem po prostu zauroczona tym kwiatem. Tam jeszcze są pączki dwa, więc jeszcze będzie kwitł. Śliczny jest, zobaczymy, jak z roku na rok będzie się rozrastał. No i tam są zawilce, zawilec niebieski i zawilec biały. I barwinek. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają te tulipany w słońcu. Jakie piękne mają barwy. Zwłaszcza te biało-czerwone. Pięknie wyglądają. Naprawdę. Pierwszy raz mam te biało-czerwone. Bo są przepiękne, naprawdę. Jeszcze te niebieskie tutaj szafirki kończące już swój wzrost, swoje piękne kwitnienie. No i tulipany jeszcze w pełnym rozkwicie.
Zobaczcie, jakie śliczne różowe tulipany się rozwinęły. One były na początku takie białawe, a teraz to są śliczne różowe. I tutaj lodowy. No super jest ten lodowy tulipan. Tam jeszcze, tu, tutaj przemarzły widzę. Jak były te przymrozki, to te lodowe mi przymroziło, bo takie są brązowe. No i tutaj jest śliczny ten pełny tulipanek. A tutaj są te biało-zielone. I te są piękne też. Takie kielichy białe dostają też takiego różowego rumieńca. Także u mnie tulipany jeszcze w pełnym rozkwicie. Jeszcze sporo. A tam jeszcze są w pąkach. Także jeszcze trochę się nacieszę tulipanami. Tu na rabatce jeszcze posadziłam, zakupiłam sobie i posadziłam sadzonki brunery. Śliczna jest. Ma niebieskie kwiatuszki, takie jak niezapominajki. I miodunki. Cztery różne odmiany miodunki. Też kwitnie już. Jedna na fioletowo, druga na różowo. Tam będzie niebieska. I tu jeszcze jedna brunera. Także tutaj będzie taka zacieniona. Ona tylko na o, o wschodzie jest. Yy, rano jest słońce, później już jest zacieniona rabata, bo i brunera, i miodunka lubią półcień i cień, więc one tutaj będą miały dobrze. A co nowego w warzywniku? Otóż w warzywniku bób kiełkuje. U nas wszystko jest później, bo było długo zimno, więc bób dopiero jest na tym etapie, ale to nie szkodzi. Na pewno zdąży urosnąć. Tutaj mamy groszek, groszek cukrowy i groszek, yy, groszek cukrowy ambrozja i groszek cukrowy o fioletowych stronkach. Zobaczymy, o fioletowych stronkach będę miała pierwszy raz. Tutaj musztardowce, sałatka fioletowa i sałatka biała, yy, zielona. To są sałatki liściowe.
Tutaj wychodzi już marcheweczka. Marcheweczka jeszcze malutka. Tutaj są rzodkiewki, jeszcze sałata, pietruszka naciowa z zeszłego roku i rzodkiewka i pietruszka korzeniowa, która jeszcze nie wychodzi. Tutaj cebulka z dymki i marchewka na przemian. A tutaj przygotowane już grządki są do buraczków, fasolki szparagowej, papryki, por, seler tu będą na tych grządkach sadzone. Pięknie zakwitły już jabłonie. Zobaczcie, to jest jabłonka, która ma zielone jabłka. A tam jest jabłonka. Nie znam nazw tych jabłonek, ponieważ no, to są bardzo stare odmiany jabłoni. Były już jak sprowadziliśmy się, więc nie wiem, jakie to są, ale są pyszne. Zarówno do jedzenia, jak i na ciasto. Zobaczcie, jak pięknie kwitnie. Będzie miała taką masę jabłek. Ona ma tyle jabłek, że jemy przez całą zimę. Jeszcze mrożę. Są do samego lata prawie. No, skończyliśmy dopiero jakieś dwa tygodnie temu te jabłka i bardzo dobrze się trzymają. Uwielbiam kwiaty jabłoni, są przepiękne. Zobaczcie. Już tutaj pszczoły, pszczoły szaleją. Że będzie znowu dużo jabłuszek. Truskawki też już kwitną. To są te frigo, to są wczesne. Wczesne truskaweczki. Tamte są powtarzające kwitnienie. Także to wszystko już zaczyna pięknie kwitnąć. Rabarbar kwitnie. Muszę ściąć kwiat. No tutaj rosną porzeczki. Tu kapustka ładnie rośnie, ta, która została posadzona, bardzo ładnie rośnie. Tutaj jest kapusta, która wcześniej została posadzona. Czerwona kapusta. Oczywiście wszystko mam pod siatką, żeby bielinki nie, się nie poczęstowały. Czerwona kapustka i biała kapustka. No widzę, że bardzo ładnie rosną.
I tutaj dalej przejdziemy. Tutaj jest pekińska. Też już ładnie zawiązuje główeczki. Myślę, że zdąży, zanim pójdzie w kwiat, bo w zeszłym roku nie udała się pekińska, było już za ciepło i poszła w kwiat. Także tylko liście można było zużyć. No tutaj ziemniaczki. Ziemniaczki podlane. Wszystko trzeba teraz podlewać, ponieważ jest tak sucho. I tutaj poziomki. Poziomeczki kwitną pięknie, zobaczcie. Pełno kwiatów, no masę kwiatów mają. Masę kwiatów, także będzie dużo poziomek, zobaczcie. Całe obsypane kwiatami są. Super. No i tutaj w jagodniku pięknie już kwitną, nie kwitną jeszcze, pięknie rosną. Mają już ładne listki. Wszystko się pięknie rozwija. Tu borówki, borówka amerykańska, porzeczki, agrest. Proszę, porzeczki mają już pełno kwiatów. Porzeczka czarna, a tu porzeczka czerwona. Już są maleńkie porzeczki. I porzeczko agrest. Porzeczko agrest ma dopiero drugi rok. I widzę, że ten chyba jeszcze nie kwitnie. No nie wiem, zobaczymy. I ten też nie. Także nie wiem, czy będą w tym roku owoce. No zobaczymy. Także to tyle. Dzisiaj zabieramy się za sianie buraczków i może posadzę fasolkę. Także to na razie tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia.